To co? Zabieramy się do tego Haldexa, tam wymienione. Moi drodzy, metoda z komputerem. Tym razem wykręcamy pokrywkę filtra i będziemy wypychać filtr ciśnieniem oleju wytworzonym przez tą pompę wstępnego ładowania. No wykręcaj. Zobaczymy, jak pójdzie. No i tą pompkę trzeba wyjąć, też patrzę na te śruby, to jest korozja na maksa. No zobaczymy. I wykręcamy. No tyle, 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 tyle. Bo jak za dużo się wykręci, wiecie co, to filtr przejdzie przez drugi o-ring i wam chluśnie olejem. Tak mi się wydaje. O, dobra.
Dobra, wchodzimy w VCDS-ie w sterownik numer 22 AWD, czyli All Wheel Drive. Komunikujemy się. Moi drodzy, procedury testowe i zaczynamy. Michał nagrywa. I jedziemy. Start. Pompa wyłączona. Pompa włączona, uwaga. I już leci elegancko. To przeklikujemy, żeby dojść do końca, żeby rozłączyć i włączyć sprzęgło. Wyłącz pompę, wyłącz napęd. Koniec.
I już leci elegancko. To przeklikujemy, żeby dojść do końca, żeby rozłączyć i włączyć sprzęgło. Wyłącz pompę, wyłącz napęd. Koniec. Czekamy. Czekamy. Przestało. Dziękuję. I co tu mamy? A patrzcie, jak się ładnie filtr wysunął. Widzieliście to? Rewelacja. To co, wykręćmy te śrubki i wyciągnijmy ten filtr. No dobra, śrubki odkręcone. Zdejmujemy dekiel z tego interesu. Dekielek wyszedł. Ale dekiel mamy nowy. No i co? I za mało jest ona wypchnięta moim zdaniem. No nie ma za co ją złapać. Wiecie co? Tak sobie pomyśleliśmy, że wysuniemy go jeszcze bardziej. A co tam? Jak chluśnie olejem, to chluśnie i tak olej do zmiany. Więc wysuńmy go bardziej, bo tam nie będzie go gdzie złapać, będzie szarpanina. To jeszcze raz robię output testy. Start. Uwaga, włącz pompę. Nie, to olej tylko wypchamy. Czekajcie, pompa jest włączona.
No dobra, bardziej nam nie wypcha, nie? Bardziej nam nie wypcha. Wyłączmy to wszystko. No trochę wyszło. Sprzęgiełka. Cyk. Na końcu pokażę wam jeszcze adaptację tego. No trochę się jeszcze wysunęło, powiem wam. Dobra, to teraz odkręcamy śrubki jeszcze raz i wyciągamy ten filtr. Klapka odkręcona. Spróbujmy, czy ten filtr da się ruszyć. Nie mamy spuszczonego oleju. No to olej pocieknie tędy. Idzie? O, no i teraz jest drgnięty. Słuchajcie, tutaj jak nie macie takiego patentu lub na tym filmie, który wam tu dam, ja odkręcałem i się bawiłem, żeby to wydłubać ręcznie, to tutaj się wkręca jakiegoś wkręta w to. I wtedy można spokojnie pociągnąć. Ale ten sposób jest najlepszy, bo nam rozrusza ten filtr i on wyjdzie. No i go cążkami, tylko tu chlapnie olej, nie? O, idzie, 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 idzie. Może już wyleciał olej już. O, tyle oleju to nic. No dobra, zobaczmy, co tam słychać w tym gniazdku. Ja tego nie nagram tutaj, nie mam takiego sprzętu, żeby to nagrać. Co tam jest w tym gniazdku? Masz haczyk, żeby wyjąć ten filtr ze środka? Czekajcie, jakieś kombinerki. O. Ła, chlapnęła. I teraz trzeba świecić mi tam do tej dziury. No to nie wiem, czy GoPro to nagra z takiej odległości. Nie ma tam tragedii z brudem. Powiem wam. Czysto jest. Czyli ten olej był zmieniany. Czyli ten olej... Już kamera cała, kurde, w oleju. Okej. Trzeba spuścić teraz olej, żeby nam już tu się nie lało jak zwierzętom. Czyli teraz odkręcamy tą śrubę, spuszczamy cały olej i zabierzemy się za pompkę, nie? Za wyciąganie tej pompki. Wiecie co? Zobaczcie, no teraz to nie, już nie. Ale spłynęło z niego takie szare coś. Jest czystszy niż ten w mechanizmie różnicowym, ale wyleciało z niego takie szare, taki szary nalot, taki szary szlam wyleciał. Wiecie co? Tak jak byłby, nie wiem, na sprzęgiełkach coś się działo, to nie bez powodu są tutaj te błędy adaptacji zaworu sprzęgła Haldex. No dobra, niech to zleci, trzeba odkręcić wlew. Już nie trzeba, bo filtr jest wykręcony. Dobra, niech zleci.
No patrzcie przy końcówce, co z tego wycieka. Widzicie to szare? Co tutaj leci? Po prostu gnój wylatuje z tego. To dobrze, że tu jest wymiana za wymianą, bo to była wymiana. Były błędy z adaptacją sprzęgiełek, zaworu ściśnięcia sprzęgieł. Ja zrobiłem tą adaptację, no ale tu kierownik powiedział, kurczę, że coś tam się działo i że oni wymieniali mu olej gdzieś, ale żeby jeszcze raz wymienić na wszelki wypadek po tej adaptacji i po tej wymianie zrobić drugą adaptację. Zobaczcie, jakie to jest szare. Tam są się, zobaczcie, jakie czarne. Powinno być żółciutkie, nie? Tu to nic nie zobaczymy w misce, ale to jest normalnie szare kropelki. Dobra, zalejemy nowy, zrobimy adaptację. Może jeszcze raz trzeba będzie to przepłukać. Słuchajcie, śrubki od pompy mamy wykręcone. Ona tak to nie chce wyjść, wam powiem. Obstukuję ją sobie z każdej strony. I ona dopiero teraz się zaczyna powolutku ruszać, nie? O. Ona dopiero się rusza. No ona wypaść nie wypadnie, bo jest na kabelku, nie? Ale wiecie, tu olej pocieknie. Chciałbym ją wyjąć w sposób taki... O, zaczyna się ruszać. No i dobra, tak trochę ją poobstukiwałem. O, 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 o. Idzie. Idzie. Podstawcie samichę, bo z niej wyleci syf, nie? O, jak wygląda sitko z tej strony. Zobaczcie, no są takie farfocle. Ale nie ma tragedii na sitku. Pytanie, co jest tam... O, kapie mi na łeb. Pytanie, co jest tam w tej dziurze? Czy ty możesz sfilmować to, co jest tam w tej dziurze?
A mogę.
Czy jest tam brud? O, patrzcie, co tam jest. Wyjmę wam trochę na palcu. O, takie rzeczy tam są. W tym filtrze, w tej pompie. W gnieździe filtra takich rzeczy nie ma tutaj. Tutaj nie ma takich rzeczy, nie? No bo tutaj czuć. Tutaj jest czysty olej, natomiast w tym gównie nie chce mi się jej wypinać aż tam, no bo zresztą nie ma potrzeby, to się odkręca, zaraz odkręcimy te dwie śrubki i umyjemy ją całą. No ale to, co jest tutaj, To jest jakaś rzeźnia. Widzicie to? No, także trzeba czyścić te pompki. Zobaczcie. I co to jest? Jak myślicie, co to jest? Taki kolor wypływał tego oleju, nie? To są przytarte, zdarte powierzchnie sprzęgiełek Haldexa. Tak to się dzieje, jak się nie zmienia oleju i na tym starym jeździ, nie wylewa się tego. O, piękny. Piękny. Piękny osad. Czy co? Trzeba to odkręcić, te trzy śrubki. Tylko tu w środku jest taki tłoczek, który już mi wyskoczył. Trzeba zdjąć to wszystko tutaj umyć po prostu. Wyjdź, śrubka. O, jest. Mamy taki dekielek. No i to niestety trzeba umyć. Ten plastik schodzi z tego. Może to da się na siłę wybić. Nie wiem, co tutaj rozebrałem. <laughs> Czekajcie, żeby tam nic nie wypadło. To do mycia, nie? Jak to umyć? No dobra. To da się wyjąć? O, da się, odkleiło się. No i wszędzie jest pełno tego, widzicie, tego szlamu. To są starte, bo co to może być innego? Ja nie dam głowy. Ale moim zdaniem to są, czy z której strony to założyć? Żeby nie było, że coś nie z tej strony. Tu są dziurki. Tu są trzy dziurki. A filtr był po tej stronie, nie? I to trzeba umyć. Filtr był tutaj, gdzie są, gdzie nie ma trzech dziurek. Raz, dwa, a to jest jakaś... I to całe przemyjmy. Dobra, to na stół. Natomiast co tutaj się narobiło? Co to tu wypadło? Taki tłoczek na sprężynie. No i ten tłoczek jest ściskany przez tą pokrywkę. Tam coś jest w środku jeszcze? Nic tam nie. Nic tam nie ma. Coś mi kurwa spadło. To są takie... Aha, to są takie sprężynowe kołeczki, zobaczcie. I on jest ze sprężynką. I mi takie coś właśnie wypadło.
To też trzeba umyć, myślę. Tam siedzi ten szlam w środku. To jest to. Tu jest ten kołeczek. Tylko gdzie jest od niego sprężynka? Została w gnieździe? Nie. Kurde, wyskoczyła sprężynka. O, jest, dobra. Mam i sprężynkę, mam i tłoczek. I z tym wszystkim idziemy do miseczki. I to wszystko trzeba... O. A sprężynka leży tu. To wszystko trzeba umyć. Taka jak od długopisu. Widzicie, to wszystko trzeba teraz umyć. Tam w środku i złożyć na nowe uszczelki, nie? Gniazdo wyczyściłem, gniazdo jest o, czyściutkie, nie ma żadnego farfocla. No niewdzięczna robota trochę. No patrzcie, jakie nówka. To wszystko jest umyte. Rozpuszczalnie się w zmywaczu. Wydmuchane, nie ma żadnego tego szlamu od tarczek. Dobra. Teraz tam też wszystko umyte. Gniazda, oba gniazda są czyściutkie, puste, wypłukane, nie ma nic. Zakładamy ten tłoczek. Ten tłoczek o tam ma być i w jednej pozycji tylko wchodzi. O kurde, teraz pytanie tylko, jak to było? Czy to było tak? Z tym się nie pomylicie, bo ta nie wejdzie w tamtą dziurkę. Ona wejdzie tylko ta siateczka tymi swoimi dystansami wejdzie tylko w dwa otwory, więc o, tylko tak może być, nie? Inaczej się tego nie da założyć. Dobra, czyli jeszcze raz tłoczek. Tłoczek też wchodzi w jednej pozycji, słuchajcie. W takiej, w której da się go... O! I jego trzeba na... On się sam naciśnie, jak dociągniemy śrubkami. Żeby mi nie wypadł. Żeby mi nie wypadł. Ajajaj. No się nie chce tak wcisnąć. Musicie go obrócić. O. I teraz da się go wcisnąć na maksa, nie? O tak zrobiłbym go. O. Moi drodzy. Cyk, cyk. Przytrzymujemy. I wkręcamy. Kluczyk. Dokręcamy to. Chowamy ten interes, bo już pływam w tym oleju. Cyk. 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 To było delikatnie bardzo dokręcone. Tu olejem smarujemy to. O, jest w oleju. I co teraz? No tą pompkę na swoje miejsce, nie? Tak była.
No i myślę, że śrubami to się ściągnie. Powiem Wam teraz tak. Tutaj te dwie śrubki, które są, są dokładnie takie same jak od filtra, ponieważ mam od filtra nowe, więc ja sobie wezmę stare, które były przy tym filtrze, bo widać, że są nowe wymieniane, więc my je sobie zastosujemy zamiast tych tu zardzewiałych, które były tutaj. Ta i ta. No i dobra, no i wkręćmy to. I będziemy zalewać olej, nie? Dobra. Załapane. No trzeba je dokręcić. Jakimś tam rozsądnym momentem. Nie wiem, jaki to jest moment nawet. Z 10 Nm, 15. Dobra. No dobra, ale zanim, słuchajcie, będziemy nalewać, to trzeba jeszcze filterek założyć, nie? Smarujemy te uszczele. Tam jest czyściutko w gnieździe. Nic tam nie ma. Smarujemy to wszystko w tłuszczu. I filterek na swoje miejsce. Ej. O ty. Nie. O, pff. Jest. No i co? Dociągamy gościa nową pokrywką. Słuchajcie, nowymi śrubkami. No co tu wam pokazywać? Tak jak na tamtym ostatnim filmie. O, to dociągamy moment, mówię wam, no z 15 Nm. Czuć jak to dojdzie i więcej tutaj cisnąć nie ma co. I co robimy, moi drodzy? Nalewamy olej, nie? Tam odkręcamy, nalewamy i... Moi drodzy, i dygujemy. Tyle co w butelce było. Ile to było?
850.
850 ml. To już się przelewa, ale wiecie co, no trzeba wlać te 850, no bo jest teraz nienapełniony filtr. Jest nienapełniona pompa i przelewa się, no bo jest za dużo, ale to nic. Dygujemy całość. O, mam wlane całą bańkę. No i cieknie, nie? Paluszek. Paluszek. Śrubeczka. I już. I 15 Nm i to jest procedura, jeżeli chodzi o stronę mechaniczną, zakończona, nie? Wymiany oleju w Haldexie. I teraz tylko w kompie zrobimy adaptację. Akurat normalnie nie powinno się tego robić. Nie robię przy wymianie oleju żadnych 15 Nm, żadnych adaptacji. Tylko po prostu olej, nie? To 30, to 15, tamte to już jest inny temat. 15 Nm.
I moi drodzy, do komputera, nie? Zrobimy nastawy jakieś. Ja jestem po łokcie w oleju.
Dobra, moi drodzy. Zakończone, zakończone. Przysiadamy się do kompa. Wchodzimy w... Oczywiście, jeżeli nie chcecie robić kompem, to jak najbardziej siadacie w samochód, jedziecie i po temacie. No ale akurat tutaj w tym przypadku błędów brak. Wchodzimy w output testy i przeklikujemy output testy, tak jak lecą. Pompa wyłączona. Włącz pompę. Uwaga. No i pompka pompuje. No i patrzymy, czy coś gdzieś nam nie cieknie. Napełnia się i filtr, i pompka. Napełniła się. Dobra. Robimy next, activate, next, activate. Teraz się zapięły sprzęgiełka. Activate. Wyłącz pompę. Pompa wyłączona, rozłącz sprzęgła. Koniec. Nic nie wyciekło. Moi drodzy, nic nie wyciekło. Koła chodzą. Moi drodzy, no to teraz jeszcze taka procedura. Tu w związku z tym, że tu był błąd. Wam teraz nie powiem, bo ja tego nie nagrywałem jakiś czas temu. Wchodzimy w nastawy podstawowe. Jest jedna nastawa. N373. Nastawa wykonała się samoczynnie, nie trzeba klikać on, off, next. I wtedy on wie, jak może przesunąć sobie ten siłownik, który ściska sprzęgiełka. Błędów brak, a tutaj był wtedy błąd nastaw adaptacji sprzęgła Haldex, nie? Zaworu N373, teraz nie ma. Błędów brak, procedura załatwiona. Cieknie? Nic nie cieknie. Pasi? Pasi, będzie pan zadowolony. No dobra, moi drodzy, jak widzieliście, warto czyścić sitko, ten filterek siatkowy w pompce, bo tam jednak jakby nie było, dużo syfu się gromadzi. To co? Trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam. Hej.